Siadam, bo mnie nie stać, by wyjść. Spłukałam się do końca dziś. Poszła wypłata jak krew w piach. Z konta mi zniknął cały hajs.
Drogie te gofry i waflu lód, z grilla oscypek na molu. Skąd mam na to pieniądze wziąć? Wszystko wydałem w pierwszą noc. Hej! Na koncie żadnej kasy, gdzie jest hajs? Na gofra z dżemorem mnie już nie stać. Znów paragony grozy straszą jak Czukę jest za tobą, hej!
Na koncie żadnej kasy, gdzie jest hajs? Na gofra z dżemorem mnie już nie stać. Znów paragony grozy straszą jak Czukę jest za tobą.
Gdzie, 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 gdzie on jest? Gdzie, gdzie, gdzie jest? Gdzie, gdzie jest?